Cześć, tutaj LuksjoHs. Dziś zagramy Handbuff Paladynem. Próbujemy zrobić jak najbardziej, z- największego, jak najbardziej zbufowanego stronnika z, na, z największymi statystykami.
Zatriumfuje.
Będę walczyć z honorem.
Dobra, wyrzucamy karty, które nie są buffami. Stawiamy broń. No i zastąpiłem kartę jeden, jeden, jeden z boską tarczą, z boską tarczą i prowokacją. Zamieniłem na stronnika tego, właśnie tego, co dobiera broń, żebyśmy mieli jak największą szansę dobierać ciągle buffy.
Gotowe.
Jedna dawka i po problemie.
No wiesz, wypadki się zdarzają.
Jak największego stronnika. Na razie to będzie ten, ten stronnik. cztery pięć.
Aj, nie do perfekcyjne nastrojenie.
Gotowe.
Chcę tak grać, to będziemy tak grać. Nie, nie chciał skrócić, to nie skrócił. No. O, tego, tego stronnika na jego miejscu bym nie wystawiał.
Rzeczywistość
Bo jest bardzo silny, dużo pancerza można
Za sprawiedliwość.
Tylko tego nie zepsuj!
zyskać na nim. Tak samo jak jest ten e, e, wojownik pod pancerz i pod e, legendę, która pancerz zamienia w atak, e, że bohaterem możesz atakować o równą wartość pancerza.
Gotowe.
To też są te jedynki, to daje dodatkowy pancerz za każdy pozyskany pancerz, pancer, pancerz.
Rzeczywistość utkana.
To też się nie opłaca tych jedynek wyrzucać. Trzeba je trzymać, jak się będzie miało dużo many i wtedy zaklęć użyć.
Za sprawiedliwość.
sześć siedem ma na razie. Nie wiem, czy się nie, nie zagadałem i czy nie uderzyłem w jednej turze, czy jak? Nie wiem. Chyba się zagadałem.
Dobra, budujemy tego jak największego stron-, największego stronnika, jakiego jesteśmy w stanie. O, tu była kiedyś Furia Wichru, teraz jest Boska Tarcza i Wykup Skarb. No może za, za mocna była ta Furia Wichru na niektórych stronników, ale teraz coś Paladyn naprawdę osłabł.
Za sprawiedliwość.
Cunia wiele lżejsza.
Gotowe.
Hmm. No i ko-, kolejne bufy by się przydały, żeby tego stronnika budować cały czas. siedem osiem ma. O, będzie... Hmm, chciałem, że twa-, twarz zamrozi.
Za sprawiedliwość.
Atakujemy.
Gotowe.
osiem dziewięć ma, dobra. To tu teraz użyję. Będzie musiał zużyć kilka zaklęć na tą boską tarczę. Nie mam jak go zabić, chyba będę musiał go cofnąć.
Za sprawiedliwość.
Bo boską tarczę bym musiał uderzyć, e, stronnikiem swoim. O.
Gotowe.
dziewięć dziesięć ma. No gdzie są te bufy? No nie wiem. To jest z dobieraniem Tataria ma trochę problem. Z dobieraniem kart.
Za sprawiedliwość.
Oczywiście chcemy wygrać tą grę.
Perfekcyjne.
No teraz możesz czyścić stół wreszcie. Tego stronnika na razie nie wystawiamy. Może dostaniemy jeszcze jakieś bufy. dziesięć jedenaście za cztery ma many. No nie tak źle.
Zaklęcia dla początkujących. Fascynujące!
O, jest jakiś buff wreszcie.
Chodź no tutaj!
dwanaście trzynaście. Musimy coś zagrać.
Czekam na rozkazy.
Ciekawe, czy uda nam się jeszcze większego tego stronnika zrobić. Na cztery many dwanaście trzynaście. Dodatkowy efekt losowy, tylko skarb. Zawsze tylko skarb też można tego buffa fajnego dostać. Tego smoka, co bufuje na, e, wszędzie stronników po trzy trzy, gdzie, są, gdzie tylko są. Oczyszczenie wreszcie się przydało. Robimy tak, czyścimy wszystko. Wystawiamy tego, dobierzemy coś. Trochę późno na Zilliax się dobrał, bo już mógłby już być porządnie zbufowany i kopię mieć swoją. Dobra.
Czekam na rozkazy.
Ale chyba zagramy tego Zilliaxa na następnej turze. O, Zeus te mocne karty ma.
Jedna dawka.
Nie, nie, nienawidzę tej, tej karty właśnie.
Problem.
Umaga. Jest za mocne. Jak się wypuje, to jest za mocne. Jest, że Mag teraz wrócił, do, powoli wraca do mety, to jest ciekawe. Na początku niby Paladyn był teraz taki silny, a coś ostatnio nie, nie jest łatwo nim wygrywać.
Napakowana akcją. Doskonałość. Napakowana. Nic nie znaczysz. Doskonałość. Nic nie znaczysz.
Over.
Bo mamy jeszcze szansę go zbufować, tego stronnika. Oby furię wichru dostał.
Jak mieliśmy zrobić jak największego, więc robimy. Wystawimy go w ostateczności, gdy już, już w sumie już końcowe buffy są. Mieliśmy dwa, dwie bronie. Jednego tego buffa, to jeszcze byśmy mogli jeszcze jednego mięśnia tro, trona dostać, ale jakiś fajny wykop skarbu zawsze by mógł nam pomóc. Choć nie wiem, czy nie wystawimy tego stronnika w następnej turze, bo już jest przypał lekki.
Kończy mi się czas.
Sporo pancerza ma.
Chodź no tutaj!
Gotowe.
Czekam na rozkazy.
W sumie mogliśmy ich nie przemieniać, to oni tacy silni byli. Muszę... Hmm, to były w sumie słabe karty. Trochę zmarnowana karta do przemiany. Tylko znowu te zaklęcie jeszcze raz zagra za chwilę i już będzie kiepsko. czternaście piętnaście za cztery many.
Wiedza będzie twoim wybawieniem.
Jeszcze tego tytana nie widziałem. Dzisiaj go dostałem akurat z pakietu. Otwierałem, dostałem go, ale jeszcze nie widziałem.
Podziwiajcie efekt moich badań.
Może zabiję tego tytana, no zabiję go.
Leroy Jenkins! Szkoda czasu, lecimy.
Dobra, mo-, możemy wystawić tego stronnika. Chyba przeżyje następną turę.
Gotowe.
O, ile buffów. Szczyści to jakoś? To ma za kartę. Hmm. Nie przeżyje? Chyba nie, no tyle. Ile on miał zdrowia? Dużo miał.
Dobra, nie ma stronników, to tym go zbufujemy na razie. Jak wystawię stronników, to się zastawimy wtedy tytanem i zbufujemy.
Kończy mi się czas.
Dobra, robimy tak.
Czekam na rozkazy.
Już mało kart mamy, on też ma mało kart. Mamy w sumie więcej od niego. Losowo rzuciło, no dobra.
Choć osobno słabi, to zszyci razem mamy
Co to robi?
Zaklęcia dla początkujących. Fascynujące!
Przeżył jeszcze, możemy zbufować. siedemnaście sześć.
Nie opuszczę cię.
Czekam na rozkazy.
Otwórzcie umysły na światłość.
piętnaście, dobra. siedem kart ma, dziewięć. Ma dziewięć kart, my mamy w sumie jedenaście. Zmieni, dobra, słabo. No to w sumie większego stronnika już raczej nie zbudujemy, ciężko jest.
Nastał kres niezgody.
Fajnie by było jeszcze to wygrać. A to był naprawdę dość tani stronnik za cztery many z takimi statystykami. Du- widzę, dużo musiał na niego zużyć, żeby cokolwiek zrobić.
Ruszamy w taniec! Kończy mi się czas.
Jeszcze jedna warstwa farby i gotowe.
Czekam na rozkazy. Sklep z zabawkami należy do tytanów!
Gotowe.
Już prawie nie mam kart.
W sumie mogliśmy tego osiem cztery. Zobaczymy, co on zrobi, ten osiem cztery, jak zginie. A, nie przeżył jeszcze. Co on zrobi?
Koście pięć, zaszyty stronnik. Ciekawe, co to znaczy. Zaszyty stronnik. Tej legendy w sumie jeszcze nie widziałem. Fajnie by było ją sprawdzić.
Odrodzisz się na mój obraz.
Kończy mi się czas.
Całkiem sobie radzi nieźle ten mój przeciwnik. Całkiem nieźle sobie radzi. Dobrze, że mamy jeszcze kradzież życia.
Świecunia wiele lżejsza.
Do walki! Masz ledwie ułamek mojej mocy. Do walki! Czekam na rozkazy.
Skończyły mi się karty.
Zużył na początku tego? Dziwne. Marnował kartę. Chyba że nic nie ma i szuka po prostu. Ciekawe, nie, nie czy ma tyle obrażeń, będzie z nim dziewięć jeden w twarz walił.
Prawdziwy mag opanuje każdą magię.
O, nieźle. Dobra, nie żyjemy. No ale stronnika stworzyliśmy jak największego. Dzięki za, za oglądanie. Zapraszam na, na mojego Twitcha, LuksjoPodłoga. Tam macie linki do, do TikToka, do YouTube'a, do Hearthstone. Znaczy, no, tam macie różne linki, dobra. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało.